Witajcie, z tej strony Milo Artemów. A w dzisiejszym odcinku pokonamy chyba króla. Chyba. Naprawdę nie, mamy swojego restara kochanego. 26 mil na godzinę. I sobie zobaczymy, jak tam będzie nam knął. Zaraz zobaczymy w ogóle, czy nas król przyjmie w swoje objęcia. Nie, przepraszam, ja na króla czekam. Nie mogę zużywać paliwa ani centa. Ani centa paliwa. A dobra, o pink slipie się będę zakładał. Pink slipy albo nic. I będziemy się wywalać na zakrętach co 5 sekund pewnie. Stówę? Nie, o stówę się nie założysz. Co za typy? Jim. Pink slipy. Bo zawsze ktoś się założy o te, proszę powiedzieć. Taka mechanika gry, zawsze się ktoś będzie zakładał z nami. No, road race? Road race oczywiście, że tak, na korwetę jeszcze nie mamy. Nie mamy jeszcze takiego respektu na korwetę. Pink slipy, a o stówkę nie. Oczywiście, że nie. Nikt o stówkę się nie założy. Rozkonsiderowałeś się? Nie. Oczywiście, że nie. Wszyscy na dragi chcą teraz pewnie iść. Kelnereczka. Szybko. Dziękuję, no. Road race, pink slipy, stuwa. Nie. Nikt nas tutaj nie szanuje. Chyba że się z zdobycznym autem obozimy. Pink slipy, a stuwa? Nie. Pink slip. O, stówę się założył akurat. Jak pięknie. Jedyna, dwója, dwója, czwóra. Jedziemy, oczywiście, że tak. Konie, panowie, w konie mechaniczne. Mamy nasz ten kompresor, mamy, to nie było tutaj turbosprężarek, po prostu kompresory normalne. Żeby tutaj napędzać tą turbinę, trzeba było mieć kompresor, a nie jeszcze turbosprężarkę. Turbosprężarki to jeszcze kiedyś będą wynalezione, to chyba następnej części się sobie pojawią. Ja w sumie nie czytałem o turbosprężarkach za dużo, ale muszę sobie przeczytać. Na Wikipedii teraz temat przygotować, jak będę nagrywał dwójeczkę.
Dobra, ładnie po linii. Ładnie po linii powiedziałem. Prrr. To raczej koniki. Dobra, teraz tak. I żeby... Ja nie hamuję. Nie, że dla lamusów hamulca, po prostu nie mam jak. No i o stówkę się założyliśmy i wygraliśmy. George, Banana Club. O stówę? Nie. Jakiś człowiek z Banana Cluba się pojawił. Pink stripy? Stuwa? Stówę nie, oczywiście, że nikt o stówę się nie założy, bo ja po co? Charlie. Pink stripy, stuwa. Nie. Respektu trochę nabiliśmy, no już nie możemy. Król. Więcej wyścigów. Jak to król mówił, więcej wyścigów. Dragi? O 50 oczywiście, że tak. 1, dwója, czwóra. I teraz biegów nie musimy zmieniać przebardzo. Tak żebyśmy się nie rozbili. I wybuchamy silnik za 3, 2, 1, nie. Niestety 82. Drag race 50. 50? Nie, już są road race'y pewnie. Już się przełożyli z tych na road race'y, z dragów. Drag oczywiście, że tak. Jak są tak skorzę na dragi, to ja oczywiście, że mogę. Aj, tak łatwo mnie nie pokonasz, widzisz? Ja tak skrzyni łatwo nie opuszczę dzisiaj. I prawą stroną drogi sobie pomkniemy. W limitach miasta, bo poza miastem to już są roboty drogowe. 85, oczywiście, że dobrze. Jak nie dobrze, jak dobrze. Road race pink stripy a stówę? Nie. Ja chcę twój samochód taki ładny, czy mi masz drewniany? Taki lekki musi być. A jaki lekki? Nie wiem, że król będzie, to będziemy się u króla z razu zakładać. Stuwa? Nie. Jeszcze myślą, że za dobrzy jesteśmy. 50? 50. Nikt to nie chce. Wszyscy, każdy nad startem nazywa i upluwa. Nie chcą 50 już chyba nigdy się z nami zakładać.
I proszę bardzo, jaki piękny start. Żebym sobie zafundować. Perfundnąć. Dobra, i jaka prędkość? Uwaga, uwaga, 88. Niestety. Kluczyki. Stóweczka. Nie. Oczywiście, że nie. Chyba że król do nas podjedzie, to od razu walczymy. Walka i w ogóle. Stuwa nie. Tylko dragi są. To za typy już tylko respekt walczą, tak się boją. Ty, ty, ty. Tu, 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 tu. Ciszy nocnej się sobie zobaczymy. A już odjechał. Chyba tak to nie tracimy respektu, jak odjadą, jak poczekamy. Drag. 50, no właśnie, 50 drag ziomuś. Tak nas nie wykiwasz, niestety tak to nie działa. I skrzyni też nam nie wywalisz. Śmiesznostka, można wybuchnąć, jak ktoś nie wiedział, to można wybuchnąć silnik i wywalić skrzynię z biegów przypadkiem. I jaka prędkość 84 przez was. A niech was Thunder ciśnie. Road Race, stuwa, nie. Bo kluczyki o stówę nie chcą, nie. Nie dla nas, nie dla mnie. A ty może chcesz stówę? O stówę, let's go! No i przy bardzo jak ładnie ciśniemy. Respekt sobie nabijamy. I sobie zwolnimy i będziemy tak po prostu jechać. Żeby się nie wywalić. Ładnie. I przyspieszymy, jak będziemy go w lusterku widzieć. Po prostu. Możemy sobie przygazować w ogóle na tej prostej ostatniej, bo nie wiem, gdzie ona jest w ogóle. Dobra, dobra, nie dasz tak na równość plus 10 na tych oponach mamy. W ogóle trzeba będzie chyba zatankować ostatnio. I proszę bardzo, Country Line. Piękny 100 zł wygraliśmy. 100 zł, tap. To jest chyba 10 tysięcy złotych przy tej walucie. To były z tych czasów.
66 dollo. Dużo dollo mamy, panowie. Nie mamy jeszcze 7 galonów to ujdzie. Tylko trzeba stunować, bo się roztunował dziad wreszcie. Jak się roztunuje, to nie będzie co zbierać. Zapamiętać, roztunować. Dobra, pal to. Mamy znowu 126 maksymalne prędkości. Oczekuję króla. Ty rak oczywiście. Dobra, teraz żeby go pogonić, muszę tutaj sobie wziąć, się nakierować. I kurczę, tak coś chcę, nie chcę, ta skrzynia biegów. No i ile nam wyszło? 82, blisko, niestety. Rak, 50. No to no. Znowu chcesz? Więcej, no i się nam znowu licznik wyładował. Znowu się nie chce z nami ścigać. Coś, kluczyki o stówę. Dobra, to sobie zresetujemy, bo tam mamy zapisany respekt. Na tym save'ie chyba 69 tysięcy dolarów. I zobaczmy, jaki jest wpływ w ogóle części zepsutych na prędkość. 122. Noż kurde. No to wyciągamy Thunderbirda w takim razie. No i Thunderbird już ma piękne 125. Jest wytunowany. I w ogóle. A tu chyba też o opony chodzi, no to sobie kupimy nowe opony. Tak w ogóle. Racing Slicksy oczywiście tak. Ty masz ładne przyspieszenie, to ciebie weźmiemy. No i Clyde. Pink Stripy? Stuwa. Może ktoś coś stuwa. Królu mój drogi, coś może... O, coś na drogo. Nie, jumpnęliśmy, niestety. Respekt stracony. Respekt stracony, to ja wynoszę się z powrotem. W ogóle ty stunowany jesteś? Stunowany. Znowu załadować, bo z nami król tutaj chce się jednak ścigać. Tutaj jest straszny popłoch i w ogóle. Thunderbird, nie Roadster, poproszę. Jak troszeczkę jak Mustang wygląda w tej generacji. Właśnie, drugiej. 125 w ogóle.
Kupić sobie opony. Trzeba. Racing Stricksy, oczywiście, o, wszystkie rozmiary. Ajajaj. Spike, nie, przepraszam, ja muszę się szybko pospieszyć. W tym odcinku króla pokonać. No, Road Race. No i kurczę, przebiliśmy tyle, taki dystans to tu. Może drugi raz podjedzie? Nie, nie podjedzie drugiego razu. To wracamy do garażu. Znowu trzeba będzie tutaj walnąć. Niech zgadnę się, roztunował. Roztunował się dziad. Teraz jest 125 znowu. Ale ja oczywiście muszę mieć tutaj wymaksowane i w ogóle. Ten samochód budzi respekt. O, ten zdobyczny. Jakimś cudem. Chociaż jest tańszy i w ogóle. Przepraszam, ja się muszę pospieszyć w tym odcinku króla pokonać. No właśnie. Drag Race. Ja już nawet nie patrzę na skrzynię, ja tutaj chcę go pokonać. No i was palnął, co za cep. Co za cep, trzeba się od niego na początku odsunąć, taka porada. Ja mam 84. Już coraz bliżej mamy, coraz bliżej wygranej. Old save'a dawajcie. A jak to są starte oponki? 37. Ale nie, sobie wymienimy na nowe. Może coś nam przyspieszy. Thunderbolt. I to masz już w 31% zużyty. Ale jesteś wytuninowany przynajmniej. Nowe Racing Stricksy ci zafundujemy. I zobaczymy, czy jakoś się zmienisz. Z tą prędkością. To przecież będziemy z królem walczyć, no to co? Musimy być lecym w ogóle. Paliwo tak w połowie baku zapełnione po prostu. Ile nam nie zostało? Już parę dni zaledwie. I ile to nam zmieniło? 125 nadal, ale nic, przynajmniej przygotowany jest ten stary. Młot 1. Młot 2. Go ahead. O, oczywiście, że my będziemy się ścigać i w ogóle. Nie dla was.
Dla króla. Nie dla was, dla króla. No, drag race, jak. Dobra, gonimy, gonimy, gonimy. Goń już ty, goń już ty. A mieliśmy takie piękne 130 km, 86 prawie już blisko w ogóle. W ogóle tak pięknie miało być i nic się nie stało z tego. Old save, proszę, mod drugi. Te slicksy wymontować, poproszę. Przepraszam, że tak długo to zajmuje, ale wiecie, sami animacja animacją. Musi być, musi zajść. Mamy tutaj już sosik opon ładny w ogóle, proszę powiedzieć. Nagrywam to w ogóle w serii, więc nie mam takich dla was ciekawostek właśnie takich właśnie o Thunderbirdzie czy o Falconie. Mogę jeszcze powiedzieć co. Najśmieszniejsze co na tej Wikipedii widziałem, to Falcon jako pick-up. Ranchero był super śmieszny, naprawdę muszę wam przyznać. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu, tu. Proszę naszego roadstera ładnego. Prosimy teraz kupić sobie wszystkie części od nowa. Engine. Dwa razy karburator. Kiras. Racing manifold. Dobra. Jeszcze skrzynia biegów. Proszę. Nie, racing. Racing, panie. Sobie wszystko wymienimy teraz na nowe. Żeby mieć w ogóle wszystko promowane, wszystko wyładowane. Nakleimy sobie naklejki w ogóle. Dobra, i teraz ten nowy silnik sobie walimy. Tak, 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 tak. Te manifoldy chyba się nie zużywają, teraz się tak czaję. Tak, tak. Parcy, no tak, chyba te manifoldy się nie zużywają, tylko blok silnika. No i takie tanie pściochy tutaj, a takie pściochy tanie, tu są te rzeczy i w ogóle, a No ile mamy teraz? 130 z powrotem. Wygramy, kto wygramy, wygramy. Forget it, a jakie mamy oponki? Transmisja nowa, żeby nie wypadała. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. A kurde, już naprawdę nam tutaj wali wszystko. Nowe sliki poproszę. Wszystko nowisieńkie. Jak z salonu musi być. Na naszego samochodu tego nowego. Mamy 130 tutaj prędkości. I zobaczymy, czy nam się uda pokonać mistrza mistrzów. Jeszcze mamy 10 minut, te 10 minut chyba pokonamy. No w tym rosterem właśnie. Save game, mod 2, proszę nadpisać. Paliwa mamy 7 galonów, to okej, wystarczy. Król? Spike. Niestety, Spike wynocha. Jim, wynocha. Ja tutaj potrzebuję z królem się widzieć. Król królów nas wzywa. Mamy wszystko nowe zrobione, żeby tutaj w ogóle być wywaleni. Kurczę, żeby wyglądało na bogactwo. Żeby samochodzik się nie rozpierdział, kurczę, w środku wyścigu. Znowu Spike. Znowu nas kurą nazywają kurczakiem. Kurczę, ja wam kurczak pokażę. Ten kurczak pokona mistrza. Waga lekka kontra waga czy ciężka. No dajcie się tutaj ścignąć z królem, ludzie. Bir, dżir. Burg o jest. Drag Race, no właśnie. I trzymamy się jego tyłka. Dobra, jest, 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 tak. Beginner's Rock Punk. Dobra, teraz po Pink Slipy walczymy. Jedyna, dwuja, trója, czwóra i lecimy z tym gościem.
No kurczę, o to chodzi właśnie, że nam może wywalić gościu i nic nam nie powiedzieć. Dobra, 63 rocznik. Chodź, królu mój złoty, walimy się na gołe klaty. Na gołe konie mechaniczne raczej. Mamy jeszcze 8 minut. Zobacz, widzimy się, jak ja już go znajdę. No i znalazłem. Drag race, oczywiście, że tak. Teraz czas, czy wygramy. No beginner's luck oczywiście. Walimy teraz się na gołe klaty, na gołe konie mechaniczne. No i jump at the lights. Kuźwa, jak ja jestem świetny kierowca. Tak, ja jestem tak stresnięty teraz, muszę wam powiedzieć. Nie mogę przegrać tego. Przegram, to od razu się wynoszę. Kurczę, scrapa nagrywać. Forget is, no widzimy się jak króla. Jeszcze sobie zobaczymy. No i jak mówię król, jeszcze zobaczymy się z królem, to zobaczymy się z królem, co nie? Gonim, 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 gonim go, gonim go. Przebardzo jak ładnie. Teraz żeby nie wysadzić silnika tylko. No i przebardzo ile? 86, przebardzo. No i koleżko, walczymy. O twojego lachona. Na zakręcie cię wyprzedzę. Może ci powiedzieć. Post fight. Fight. Teraz tylko tego to wygrać. Będziemy nasz policja ścigać, będziemy nas przeciwności losu wywalać. Ale my się nie poddamy, bo my jesteśmy kim? My jesteśmy mistrzem kierownicy, który ucieka przed tym gościem. Dobra, teraz żeby się nie wywalić. Dobra, spowalniamy, jak żółte widzimy. Jak żółte widzimy, to się spowalniamy. Pamiętajcie, hamulec netto może być zużyty. No way! No way go. Dziękuję bardzo, mogę być wreszcie królem.
Jesteśmy teraz mistrzem mistrzów, jestem macho macho, jesteśmy teraz szefem szefów. I proszę bardzo, wygraliśmy. Oto jak wygląda ending screen. Jesteś moim bohaterem, wiedziałem, że mogłeś to zrobić. Tak, wiedziałem. 12, 120, 1284 godzin. Temów, Milo Artemów, oczywiście tak. No i wygraliśmy. Co mogę wam powiedzieć? Jeszcze może sobie loadnijmy tą grę. Jeszcze sobie loadnijmy naszego Falcona mistrza. Kurde, jakie to było świetne. Teraz w ogóle my wystartowaliśmy, bo teraz takie opowiastki, no. Startowaliśmy tutaj. No dobra, nie chcę grać. Startowaliśmy sobie tutaj z naszym Falconem. Mieliśmy uwaloną tej skrzynię biegów, wymieniliśmy ją najpierw na czterobiegową, później na tą wyścigową, tak wygrywaliśmy wyścigi, później V8 sobie kupiliśmy zamiast V6 tę 6-litrówkę. Pąki były pierwsze wymieniane, ja pamiętam bardzo dobrze, później sterzaki się sobie wywaliliśmy, tylko tego dachu nie wywalamy. <laughs> Oczywiście w naszym rekinie jest jeszcze nasz oczywiście żarłacz błękitny. Żarłacz błękitny kontra król oczywiście, z którym wygraliśmy i odebraliśmy no samochód. Jest tak, jakie mam plan na następną serię? No, pojedziemy, nie wiem, pojedziemy sobie na stację może. Może, co mogę powiedzieć? Jeżeli coś, to zawsze możemy... Dobra, mamy pełny zbiornik paliwa, to... Scrapmanika nagram może następnym razem, może jakiś, dokończę może The Elder Scrolls Arena z drugiego kanału. Tam będziemy się nawalać 70 odcinków seria. Nie wiem, przeportuję te odcinki wreszcie. Nagrałem to dwa razy pod rząd, więc nie ma dla was ciekawostek takich. Jeszcze 2 minuty, no. Powiem tak, jak oceniam Street Roda? Na Amidze wersja amigowa ma super grafikę, super dźwięk. Tutaj na PC to jeszcze nie ma takich osiągów, PC w tamtych czasach nie miały to, ale nadal trzyma poziom. Na przykład patrzcie, jakie gradienty, jaka <laughs> rozdziałka w ogóle. Nie no, ja nagrałem to w 1080p, ale to jest rozciągnięte ze skalerem razy 3. Jak coś chce, to jak się ktoś w DOSBoxa bawi, to skaler razy 3 w opcjach aktywować najlepsze wyniki. Właśnie takie ostre są te piksele przynajmniej. Bo takie są rozmazane normalnie, że sam nie powiem co.
Nie, nie będziemy czopować. No i mamy od 15 do 1 września żeśmy wygrali. Żegnam się z wami ja, Milo Artemow. Widzimy się może z Scrap Mechaniką, może w The Elder Scrolls, ale już na pewno na złączonych kanałach następnym razem, więc cześć.